Blisko miesiąc temu Rezigiusz oficjalnie rozpoczął sprzedaż swojego kursu. Jest to o tyle kontrowersyjny temat, że poprzednia tego typu inicjatywa o podobnej nazwie stworzona przez Friza nie spotkała się ze zbyt dobrym odbiorem. Głównie dlatego, że kurs, który miał być kursem, nim nie był, a prezentował bardziej backstage projektu Ekipa i niepublikowane dotychczas ujęcia. Rezigiusz zarzekał się na swoich social mediach, że nie popełni już błędu poprzednika, a jego kurs będzie o wiele lepszy. Pozwoli on realnie rozwinąć niejedną karierę i będzie on, kolokwialnie mówiąc, napchany merytoryką. Kurs faktycznie się pojawił, a jego kwota za najtańszy pakiet, a mowa dokładnie o pakiecie online, kosztował osiemset dziewięćdziesiąt złotych.
W tym kursie, tak totalnie mówiąc wprost, sprzedaję wszystkie swoje tajniki i zasady, którymi się kieruję, by tak jak dziś być w topce polskiego internetu. Więc w szkoleniu, uwierzcie mi, jest naprawdę giga paczka informacji, zasad, tipów, sposobów, narzędzi, czy chociażby też analizowania treści i to wszystko w całości da wam możliwość skutecznego i efektywnego tworzenia treści w internecie.
Specjalistyczne poradniki często kosztują nawet więcej niż przytaczane osiemset dziewięćdziesiąt złotych. Jeżeli dana publikacja ma podnieść nasze kompetencje lub sprawić, że będziemy mogli więcej zarabiać, to jest to zwyczajna inwestycja. Lecz jak się okazuje, kurs Reziego nie do końca spełnia te kryteria, a sprawę dogłębnie zbadał i przeanalizował autor kanału Nie Wiem, ale się dowiem, który też dokonał zakupu wspomnianego kursu i krytycznie się na jego temat wypowiedział, przedstawiając wiele za i przeciw oraz dodając swoje sugestie, co według jego wiedzy można byłoby dodać lub zmienić.
Analityka odbiorców. Jesteście w stanie zbadać grupę odbiorców, którą pozyskaliście. Ponieważ będzie w jakiś sposób spójna, będą mieli powiązania. Korzystając z tych narzędzi, jesteś w stanie przeanalizować, kto was ogląda do tej pory. I to bardzo dobra porada. Analizowanie statystyk i wiele innych porad faktycznie mających ręce i nogi, ale brakuje im przede wszystkim zastosowania. Bo sam fakt, że analizowanie statystyk może ci pomóc, nie oznacza, że będziesz potrafił to zrobić. Zamiast mapy z dokładnymi wskazówkami dostajemy kompas bez igły i usłyszane idź na północ. Tylko że sama wiedza o tym, gdzie chcemy dotrzeć, nie wystarczy, żeby tam dojść.
W całym materiale na potrzebę recenzji pojawiło się kilka fragmentów z całego kursu, ale publikacja nie spodobała się samemu Rezigiuszowi, który zamieścił obszerny komentarz pod tym filmem. Skracając i parafrazując wypowiedź youtubera, możemy przeczytać, że teoretycznie szanuje on opinie innych na swój temat, które są pozytywne jak i negatywne, ale również według niego przytaczany materiał jest poprowadzony w taki sposób, aby wywołać burzę i falę krytyki. Argumentuje on to tym, że wiele osób jest zadowolona z zakupionego szkolenia. Rezi dodaje, że cały materiał jest manipulacją mającą na celu zyskanie wyświetleń, a autorzy kanału kopią pod nim dołki. Na końcu youtuber dodał słowa oburzenia dotyczące tego, że Nie wiem, ale się dowiem, jego ośmiogodzinny kurs skrócił w trzydziestominutowym filmie, a on sam powinien zdjąć ten materiał z YouTube'a. Według wielu komentujących Rezigiusz ośmieszył się, zamieszczając taki właśnie wpis. Widzowie twierdzą, że Rezigiusz wybiórczo podchodzi do recenzji i je szanuje do czasu, kiedy te są pozytywne. Oczywiście pojawiły się też słowa wsparcia dla youtubera, ale jest to mniejszość w porównaniu do opozycji.
Autor kanału postanowił odpisać na negatywny komentarz Reziego, wspominając, że Rezigiusz chyba pominął pozytywne opinie o kursie w materiale, a zwrócił uwagę tylko na te negatywne. Miał on podejść do tematu bardzo emocjonalnie, mimo tego, że zespół kanału dokładał wszelkich starań, aby opinia była maksymalnie obiektywna i ocenę pozostawiał ludziom, aby stwierdzili, jaka jest ta recenzja. Wielu komentujących, jak i autor kanału zwraca uwagę na to, że kurs zawiera dużo ogólników, które w żaden sposób nie nakierowują odbiorcy na konkretne tory. Warto podkreślić fakt, że Rezi zaczynał na YouTube w czasach, gdy jeszcze nikogo prawie na tej platformie nie było. Przez to wybić się było stosunkowo łatwo i zrobił to w innych czasach niż są teraz. Aktualnie prawdopodobnie robiąc to, co Rezi robił na początku swojej kariery, nikt takiej działalności mógłby nie zobaczyć. Przez fakt rozwijania się platformy i coraz większej konkurencji. Zobaczymy, czy ta afera w jakiś sposób eskaluje, a Rezigiusz postanowi wystąpić na drogę prawną.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
O wyjściu na drogę prawną myśli również Lizak, czyli osoba, która cały czas przewija się w kręgach Fagaty, a według niej od czasu do czasu mają spotykać się w niezobowiązujący sposób, jednak według Lizaka sprawa przybrała nieco poważniejsze barwy, bo ten ma rozważyć, czy nie wnieść wniosku o zakaz zbliżania się ze względu na to, że Fagata ma go męczyć.
Weź, ona cię kocha, ale mnie to nie interesuje, ja pierdolę, ludzie, już chcę spokój, naprawdę. A nie wmawianie mi jakichś problemów, których nie mam, żeby tylko mieć pretekst, żeby do mnie wydzwaniać yy, i, i nie wiem co jeszcze. No to jest kursesja. Ja chyba z, o jakiś zakaz zbliżania ten, o jakiś zakaz zbliżania wniosę.
Internauci podzielili się na dwa obozy. Jeden z nich twierdzi, że Lizak jest toksyczny i w chamski sposób odpowiada na wypowiedzi Fagaty i że w sumie gdyby nie ona, to ten w internecie by nie istniał. A z drugiej jednak dwójka ta nadal od czasu do czasu się spotyka. Niewątpliwie jest to skomplikowana relacja, tak jak wiele poprzednich influencerki, a cała sytuacja będzie jeszcze ciągnąć się przez wiele miesięcy. Przez kilka kolejnych miesięcy albo nawet i lat razem zamieszka Pola oraz Aleksander. Influencerka jakiś czas temu rozstała się ze swoim chłopakiem Ostrym, publikując dosyć głośny materiał, który był nacechowany emocjami. Pola mocno przeżywała wspomniane rozstanie, podkreślając to na wielu rozmowach.
Czułam szczerze, to jest pierwsze rozstanie, które przeżywam, bo ja spotykałam się w życiu z ludźmi, byłam w związkach, ale zazwyczaj te związki kończyłam, ja kończyłam, że już mi nie towarzyszyły uczucia przy tamtych rozstaniach.
Wow. Ty kończyłaś?
A tutaj faktycznie mocno przeżywam to yy, to rozstanie.
Ten pierwszy raz.
Może no, yy, pierwszy raz, no.
Prawdopodobnie rozstanie miało kluczowy wpływ na decyzję o wspólnym zamieszkaniu z innym członkiem projektu Ekipa, lecz ludziom się to do końca nie spodobało, a dokładniej postać Aleksandra, na którego wylało się sporo krytyki. Przez jego charakterystyczny sposób ubioru i sugestie jego wspólnej przyszłości z Polą. Będąc przy temacie ekipy, nie można nie pominąć ciekawej i ważnej wypowiedzi wujka Łukiego. Od pierwszego projektu Ekipa minęło już wiele lat. Dla sporej liczby odbiorców była to jedyna i oryginalna ekipa, która bazowała jeszcze na prawdziwych relacjach, a wszystko było stosunkowo świeże i nowe. Wujek Łuki w rozmowie z Fama Podcast podkreślił, jak bardzo brakuje mu tych czasów, mimo że w tle było wiele perturbacji prawnych odnośnie podpisanych umów.
Skończyła się pierwsza ekipa, to miałeś poczucie, że straciłeś przyjaciół?
No, ja w ogóle ostatnio odkryłem, że mam niektóre rzeczy związane tylko z nimi i że niektóre rzeczy to są moje najlepsze przeżycia w życiu.
Na przykład.
Jeździliśmy po nagrywkach, jeździliśmy do Maka i siedzieliśmy sobie tam i na przykład, wiesz, to było tak, że kończyliśmy nagranie o dwudziestej trzeciej i o piątej rano czy tam o szóstej wstawaliśmy na kolejne. I wszyscy tacy na maksa wrąbani, mówią, jedziemy? Jedziemy. I wszyscy wiedzieliśmy, wiesz, to były czasy, kiedy, wiem, była tam Werka, był tam Karol, był Mike. Siadaliśmy przy dużym stole i po prostu się śmialiśmy. Po prostu się trollowaliśmy, opowiadaliśmy jakieś żarty, takie głupawki ze zmęczenia. I ja teraz, kiedy przychodzę do fast foodu, zawsze siedzę przy wysokim stole. Ostatnio to odkryłem. Nikt nie rozumie, dlaczego siadam sam przy wysokim stole. No bo ich tam nie ma.
Wujek Łuki w materiale wspomniał, jak bardzo brakuje mu starej ekipy. Mimo że konflikt, który powstał, wydawał się stosunkowo duży, to końcowo widać pewnego rodzaju nostalgię i wyraz chęci powrotu do tych czasów. Zobaczymy, czy kiedykolwiek dojdzie jeszcze do powrotu starej ekipy, ale wiele wypowiedzi wskazuje, że jest na to szansa. Istnieje również bardzo duża szansa, wręcz stuprocentowa na to, że zobaczymy Wersow na zabawie sylwestrowej programu T V P jeden. Influencerka od wielu lat rozwija swoją karierę muzyczną i często można zobaczyć jej występy na dużych obiektach. Jednak teraz będzie mogła odhaczyć kolejny ważny występ, ponieważ na swoim Instagramie ogłosiła, że pojawi się w T V P jeden. Mimo że jest sporo domysłów, że chodzi o występ muzyczny, to nie zostało to jeszcze jednogłośnie przekazane. I na ten moment wiemy, że influencerka ma się pojawić w programie pierwszym polskiej telewizji. Zamykając temat uniwersum ekipy i Gen Z, warto wspomnieć o aferze, która nabrała rozgłosu w ostatnich dniach, a chodzi konkretnie o miniaturkę czajnika, na której to była widoczna Faustyna oraz podpis sugerujący zdradę. Sprawę skomentowali również członkowie Gen Z, wyrażając jednoznacznie słowa krytyki dla youtubera.
Co sądzicie o miniaturce czajnika, na której była zablurowana Fausti?
Lipa! No comment chyba.
Lipa. Lipa, bo to jest takie sugerowanie, wiecie, jeszcze ten tytuł w ogóle, czy wybaczyłbym zdradę i Fausti na miniaturce. No jakby sugerowanie, wiecie, takich rzeczy, że no żenada, no.
A, nie fajne, no. Bo wiadomo, tak, no, wiadomo, tam jakiś tam... A, dobra, skończmy to.
Na ten moment widnieje już inna miniaturka, choć ta może być cały czas zmieniana dla poprawy zasięgu materiału. Czajnik wie, jak wywołać kontrowersje, ale według internautów tutaj została przekroczona pewnego rodzaju granica.